Nowotwory. Rak, nazywany cesarzem chorób, nie bez powodu, bo patrząc na same statystyki, w Polsce ciągle umiera na tę chorobę 100 tysięcy osób rocznie, a na świecie 10 milionów. W zasadzie to 26% mężczyzn w Polsce i 23% kobiet umrze właśnie z powodu tej choroby. A im będziemy starsi, tym te procenty robią się coraz większe. Chociaż większość z nas wie, że nowotwór to w zasadzie nasze komórki, które zbuntowały się przeciwko naszemu organizmowi, to jednak mogą być one wywołane, te mutacje, z powodu wirusów. Dzisiaj trochę powiemy o tym, jak się tworzą nowotwory i których wirusów naprawdę powinniśmy się bać. Najpierw musimy zacząć od tego, jak działają komórki prawidłowo. Zasadniczo większość naszych komórek nie jest nieśmiertelnych. Będzie żyła jakiś czas, a później sobie po prostu umrze, zdegraduje się, zostanie unicestwiona i można to sobie wyobrazić na przykład taką czerwoną krwinkę, erytrocyt pływający w naszej krwi. Po pewnym czasie przestaje pełnić poprawnie swoją funkcję, starzeje się i zużywa i po 120 dniach jest niszczony, najczęściej w śledzionie czy wątrobie. Natomiast są w naszym organizmie pewne komórki, które zachowują zdolność do podziału. To komórki tak zwane macierzyste lub inaczej mówiąc komórki pluripotentne, chociaż o tej potencji mówi się różnie. Komórki z tej linii mają tę niezwykłą zdolność, że zamiast umrzeć przed swoją śmiercią dzielą się na dwie potomne komórki. No i te granice, która komórka jest matka, która jest potomna, już nam się zacierają. One muszą się dzielić, bo oczywiście, gdyby tak nie było, no prędzej czy później komórki by nam się skończyły. Pomyślcie o naszej skórze, która ciągle się łuszczy, naskórek nam odpada, więc komórki w warstwie podstawnej naskórka muszą się ciągle dzielić. No i w wielu narządach takie komórki mamy. Komórki w szpiku kostnym macierzyste to są te, które są pobierane przy okazji przeszczepu szpiku. W zasadzie chodzi o komórki pnia, czyli te właśnie w szpiku. Będą się zmieniać w wspomniane erytrocyty, ale też na przykład w białe komórki odpowiedzialne za odporność. No i takich komórek jest bardzo wiele. Natomiast są to te pewne bardzo specyficzne grupy. Normalnie komórka umiera. Te, które dzielą się, przechodzą przez tak zwany cykl komórkowy.
Cykl komórkowy możemy sobie narysować jako cykl, czyli koło, jak sama nazwa wskazuje, gdzie widzimy, jak komórka przechodzi przez kolejne fazy. Zasadniczo większość życia komórki, tak zwana interfaza, bez wchodzenia w szczegóły, co znaczą konkretne symbole. No i to jest takie normalne funkcjonowanie komórki, polegające na pełnieniu przez nią określonej funkcji. Natomiast komórka, która będzie się dzielić, czyli te specyficzne komórki, o których powiedziałem, przechodzą przez kolejne fazy, między innymi fazę M, czyli właśnie podział. Na każdym etapie cyklu komórkowego, jaki jesteśmy sobie w stanie wyobrazić, cały ten proces musi być niesamowicie regulowany. I to najważniejsza rzecz, która w trakcie, gdy się zepsuje, prowadzi do powstania nowotworu. Jest to regulowane przez tak zwane czynniki transkrypcyjne, różne białka, chociaż nie tylko, z których najbardziej znane są chyba cykliny, nazwa pochodzi od cyklu, oraz tak zwane białko P53, czyli strażnik genomu. Tak się ładnie na nie mówi, ponieważ to ono kontroluje, czy komórka jest zdrowa, czy jest gotowa przejść do kolejnej fazy, czy jest gotowa się podzielić. Gdy komórki wykazują jakiekolwiek nieprawidłowości, to właśnie te różne czynniki, które mają kontrolować nasz cykl komórkowy, sprawią, że komórka zamiast się podzielić, normalnie umrze, zostanie zdegradowana. Zmiany w obrębie czynników doprowadzą do powstania nowotworów. Nowotwory to komórki, które uciekły spod tej regulacji, które przestały być sprawdzane, przestały być kontrolowane i dzielą się w sposób niekontrolowany. W zasadzie to pierwsza cecha komórek, które mają zdolność do nowotworzenia, to właśnie taka, że się dzielą niekontrolowanie, że ich cykl nie może być zatrzymany, a ciągle pędzi i pędzi i pędzi, tych komórek powstaje coraz więcej. Później powstają kolejne cechy, takie jak chociażby to, że te komórki robią się coraz bardziej złośliwe, w końcu uzyskują zdolność do przerzutowania i wtedy się już stają bardzo dla nas niebezpieczne, mogą naciekać do różnych innych tkanek, innych narządów. W przypadku nowotworów zepsuć to można na każdym możliwym poziomie. Kilka słów o genetyce, bo to dla nas teraz istotne. Wszystkie te czynniki, o których wspomniałem, czy to będą cykliny, czy białko P53, czy wszystkie inne, o których nie wspomniałem, których nie wymieniłem z nazwy, są oczywiście zakodowane w naszych genach. To mutacje w genach powodują, że powstaje wadliwy produkt. I mutacje mogą się odbywać na mnóstwo różnych sposobów. Ważne jest, żeby w wyniku tych mutacji komórka wymknęła się spod kontroli i stała się dla nas bardzo groźna.
To właśnie mutacje są miejscem, w którym mogą działać wirusy. Zresztą, w zasadzie nowotwory, które są w naszym organizmie, które są powodowane tylko z powodu czynników genetycznych, z powodu dziedziczności, tego, że nasi rodzice po prostu mieli geny, które nam przekazali, to jest około 15% wszystkich nowotworów. Tylko 15%. Cała pozostała liczba to nowotwory zindukowane, czyli takie, które jakiś czynnik spowodował. Są czynniki chemiczne, jak różne toksyny, między innymi dym papierosowy, który takich składników ma niesamowitą ilość. To czynniki fizyczne, jak promieniowanie, wysoka temperatura, ale są też czynniki biologiczne, do których w znakomitej większości należą wirusy. I szacuje się, że wirusy odpowiedzialne za nowotwory to około 15% wszystkich nowotworów. No, 15% nowotworów jest spowodowanych właśnie w ten sposób. W dużym skrócie, w naszych genomach są pewne geny, które nie są jeszcze genami powodującymi nowotwory, powodującymi powstanie nowotworów. To są tak zwane protoonkogeny, jakby przedonkogeny. Wszyscy wiemy, że onkologia to jest dział medycyny zajmujący się nowotworami. Pod wpływem mutacji protoonkogen może się zmienić w onkogen, czyli ten właściwy gen, który zaczyna być dla nas niebezpieczny. Ale dlaczego? Jak już wspomniałem, onkogeny sprawiają, że cykl komórkowy nie może być poprawnie regulowany. Najprościej zrozumieć to tak, że protoonkogeny są geny, które kodują te właśnie kluczowe czynniki, które regulują cykl komórkowy. A więc jeżeli coś się zepsuje w protoonkogenie, zmieni się on w onkogen, to ten czynnik nie powstaje w formie właściwej. W zasadzie wirusy mogą działać na bardzo różne sposoby. Mogą albo wprowadzić mutację punktową, czyli zepsuć coś w jednym miejscu. Mogą również zduplikować materiał genetyczny, będzie go dwukrotnie więcej. Mogą go poprzestawiać miejscami w taki sposób, że jeden czynnik, jeden gen wpadnie pod kontrolę innego czynnika, który go powinien kontrolować, niż powinno być w rzeczywistości. No i też taka najciekawsza mutacja, kiedy wirus wbuduje swój własny materiał genetyczny do materiału genetycznego gospodarza. Wszystkie te sposoby powodują, że powstają wadliwe produkty, że zaczyna wszystko dziać się w sposób niekontrolowany i powstaje nowotwór. Przykłady takich wirusów to m.in. znany HPV, czyli wirus brodawczaka ludzkiego, przenoszony drogą płciową, to adenowirusy, retrowirusy, cała gama innych. Wyświetlimy Wam tutaj mnóstwo przykładów, bez sensu je wymieniać. Natomiast warto wspomnieć, że jest to pewna specyficzna grupa wirusów i nie jest od razu powiedziane, że jeżeli zarazimy się którymkolwiek z nich, to zachorujemy na nowotwór. Po prostu zwiększa się bardzo mocno to prawdopodobieństwo, no ale nie jest to pewność.
Na koniec warto się zastanowić, dlaczego dobór naturalny, ta podobno działająca ewolucja, nie wyeliminowała tych genów z naszego organizmu. Pomyślcie o tym w ten sposób. Protoonkogeny to jest w zasadzie tykająca bomba zegarowa, która czeka w naszym organizmie, żeby się uaktywnić i nas zabić. Dlaczego dobór nie usunął tych genów? Ano dlatego, że na pewnym bardzo specyficznym etapie naszego życia są nam one niesamowicie potrzebne. Na samym początku. W wyniku zapłodnienia, czyli połączenia się plemnika i komórki jajowej, powstaje zygota. Pierwszy etap zarodka. Wszyscy tak wyglądaliśmy na naszym najpierwszym <laughs> etapie życia. Ta komórka pierwotna, czyli zygota, musi zaczynać niesamowicie szybko dzielić na dwie, na trzy, cztery i tak dalej, i tak dalej. Ten proces nazywamy bruzdkowaniem. I to właśnie wtedy protoonkogeny działają. One muszą wtedy działać, musimy się wtedy dzielić bez żadnej kontroli i po prostu jest to konieczne, żeby bardzo szybko wzrastać. Natomiast te geny, które są nam bardzo potrzebne na tym pierwszym etapie życia, później, jeżeli zaczną działać w taki sam sposób, stają się śmiertelnie niebezpieczne. W związku z tym w życiu postnatalnym, czyli po urodzeniu, zostają wyciszone, a więc te czynniki regulatorowe, o których tyle mówię, że się psują, łapią je w swoje karby, zaczynają je kontrolować. Mam nadzieję, że po dzisiejszym odcinku wiecie już trochę więcej o tym, jak powstają nowotwory, no i rozumiecie, że niektóre wirusy mogą je indukować, mogą sprawiać, że nowotwory następują częściej. Omijajmy szerokim łukiem te różne czynniki, uważajmy na siebie. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach The Facto.
Insta.